Hipnotyczny dzień dobry. Dzisiaj opowiem o tym, jak czujesz się podczas hipnozy. Zapraszam. Stan hipnozy dla naszego umysłu jest zupełnie normalnym i naturalnym stanem. Ale ten stan należy podczas sesji odpowiednio, i brzydko to zabrzmi, sztucznie wytworzyć. I to jest ten moment, kiedy, uwaga, bo to zabrzmi niesamowicie tajemniczo, kiedy słyszysz moje słowa podczas sesji hipnozy, rozumiesz każde z moich słów, słyszysz je, ale nie do końca wiesz, co do ciebie mówię. Działa to na tej samej zasadzie jak podczas, kiedy prowadzisz samochód, przypuśćmy, jesteś w drodze i koncentrujesz się cały czas na tym, co jest przed tobą. I w pewnym momencie, przypuśćmy, jest audycja wiadomości w radio, tak? Słuchasz tych wiadomości, zastanawiasz się nad tym, co się dzieje mimo wszystko na drodze i przypuśćmy, pojawia się pewien komunikat. Uwaga kierowcy albo uwaga COVID, znowu ten COVID i tak dalej. I całą uwagę koncentrujemy ponownie na tym, co się do nas mówi. Ale czy na pewno pamiętasz, co mówiło się przed tymi komunikatami, mimo że je słyszałeś? No właśnie, to jest ten stan całkowitej koncentracji na tym, co jest w tym momencie dla Ciebie najważniejsze, tak można powiedzieć. Więc pamiętaj, stan, w którym wszystko, co jest dookoła, jest Tobie obojętne, a koncentrujesz się na jednej rzeczy, to jest właśnie stan odpowiedniego transu hipnotycznego, który właśnie jest wytwarzany podczas sesji. Czyli słyszysz moje słowa, rozumiesz je, ale nie do końca wiesz, co do Ciebie mówię. Tak samo właśnie z przykładem o wiadomościach. Nie wiesz, co było wcześniej, mimo że to udało się Tobie wcześniej właściwie usłyszeć, tak? Takie coś właśnie dzieje się podczas hipnozy. Zaznaczam, też nie zawsze, ale najczęściej, ponieważ każdy umysł pracuje inaczej i każdy umysł ma inne możliwości i predyspozycje do tego, aby odpowiednio skoncentrować się na sesji. To, że ten stan, przypuśćmy, nie zawsze daje się osiągnąć, mam na myśli właśnie ten moment z tym zapominaniem słów, tak można tak to nazwać, to nie znaczy, że sesja się nie udała. I pamiętaj, nieważne jak odczuwasz sesję hipnozy, czy ją czujesz, czy jej nie czujesz, ważne, że hipnoza działa po, czyli odczuwasz po sesji automatycznie jej efekty. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do subskrybowania kanału oraz oglądania, podążania <laughs> za mną na Facebooku. Wszystkiego dobrego Ci życzę i pozdrawiam Cię hipnotycznie. Cześć.